Cześć wszystkim, witajcie z powrotem w kosmicznej sypialni. Tak, wróciliśmy i najprawdopodobniej tutaj już zostaniemy, ponieważ akurat tutaj z tego wychodzi jest najlepsze miejsce do nagrywania i najlepszy klimat. A teraz już przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinku, którym jest recenzja The Last of Us Part 2. I tak, ukończyłam już grę, ukończyłam już ją nawet kilka dni temu, nagrałam recenzję, ale tak jak wcześniej wspomniałam, w drugim pomieszczeniu, w którym jest niesamowite echo i stwierdziłam, że po prostu nagram ją tutaj po raz kolejny, ponieważ no niestety nie chcę, żebyście się męczyli z dźwiękiem, który dla mnie podczas już nawet obróbki jest męczący. Natomiast tych kilka dni dało mi możliwość takiego przemyślenia ogólnie, co myślę The Last of Us Part 2, bo na świeżo naprawdę muszę przyznać, że nie wiedziałam, jak mam odnieść się do tej gry, czy ona mi się podobała, czy ona mi się nie podobała, bo naprawdę to, co zafundowali twórcy, jest oczywiście szokujące, ale także takie ciężkie po prostu do przetrawienia podczas pierwszych 24 godzin wręcz. Ale zacznijmy od początku, czyli od gameplayu, bo gameplay sam w sobie wiele się nie zmienił od części pierwszej. Został odrobinkę udoskonalony, poprawiły się pewne kwestie kosmetyczne, takie jak na przykład nie niszczenie się tak bardzo ostrzy. Więc jeżeli wśród Was są osoby, które oczekiwały jakiejś wielkiej zmiany pod względem gameplayu i ogólnie jakichś unowocześnionych elementów, to niewiele ich tam znajdziecie. Jest tam wiele innych fajnych elementów, które zostały unowocześnione, uwspółcześnione. Zdecydowanie jest to oczywiście grafika, ale akurat gameplay jest po prostu tym, co dobrze znamy z części pierwszej. Z pewnością to, co mnie na pewno urzekło w części drugiej, to jest dbałość o szczegóły, ponieważ to wyniesiono zupełnie na inny, nowy metapoziom. To, jak bardzo dużo rzeczy jest tam tak, wiecie, szczegółowo dopieszczonych, jest dla mnie nieprawdopodobne. Zostało tam zwrócono uwagę na rzeczy, które do tej pory wydawały się po prostu, nazwijmy to, celowo pomijane albo celowo tak po prostu delikatnie, wiecie, traktowane przez innych twórców, natomiast tutaj są wyciągnięte niemal do perfekcji, choćby nawet takie elementy, jak kiedy Ellie zamierza udoskonalić swoją broń i podchodzi do warsztatu. Każda broń i każda animacja, powiedzmy każdego ulepszenia jest inna. Nie ma czegoś takiego, że po prostu Ellie wyciąga gnata i unowocześnia go za każdym razem machnięciem dwa razy ręką. No nie, jeżeli mamy zamiar wymienić lunetę, jest to nieco inna animacja. Jeżeli zamierzamy zwiększyć odrzut, jest to inna animacja. Nawet jeżeli Ellie założy bandaż i ten bandaż jest na jej ręce, to z czasem zaczyna on coraz bardziej przesiąkać i pojawia się coraz większa plama krwi. Tak samo na nowy poziom zupełnie wyciągnięto choćby nawet animację liny. Bo wiecie, lina to jest takie coś z reguły, co ma 3 punkty styku i ona się po prostu przerzuca i koniec. Natomiast tutaj lina jest bardzo, bardzo naturalna, co jest z tego co wiem bardzo trudne do osiągnięcia. Innym takim miejscem, w którym Naughty Dog niemal, wiecie, w twarz nam się chwaliło swoimi umiejętnościami, to jest na przykład taka scena, kiedy Ellie w którymś momencie podchodzi do lustra i robi miny. Każdy joystick, każdy przycisk na padzie odpowiada za wykonanie pewnej miny i plastyczność, z jaką Ellie po prostu uśmiecha się i wykrzywia swoją twarz do lustra, jest wow! Więc jeżeli jest jakaś część, o której miałabym pisać peany pochwalne na temat The Last of Us Part 2, to na pewno byłaby to dbałość o szczegóły i właśnie to takie prezentowanie, co jeszcze można osiągnąć na tym sprzęcie, który w sumie ma już 7 lat, czyli PlayStation 4. Te umiejętności widać także choćby nawet w środowisku, które przemierzamy. Jedną z najprzyjemniejszych rzeczy w ogóle w The Last of Us Part 2 to jest przemierzanie Seattle, zwiedzanie lokacji, odkrywanie jej tajemnic i dobre bawienie się poprzez sam exploring. Bowiem zdecydowałam się na drugie podejście do The Last of Us Part 2 głównie dlatego i przede wszystkim dlatego, aby zwiedzić miejsca, które po prostu podczas pierwszego przejścia pominęłam, zignorowałam, ponieważ dla mnie to była jedna z największych frajd, chociaż nie jestem osobiście wielkim fanem gier eksploracyjnych, takie, które po prostu pozwalają nam zwiedzać, jednak potrzebuję tej fabuły. Tak tutaj ta eksploracja była tak przyjemna i tak fajnie były zbudowane wszystkie te lokacje, że nie mogłam sobie po prostu nie pozwolić zajrzeć tam raz jeszcze i zwiedzić tych, wiecie, opuszczonych, zniszczonych budynków w poszukiwaniu ciekawych miejsc, rzeczy, które nie są mi potrzebne, ale nieważne. Samo odkrywanie ich było bardzo przyjemne. Ale prawda jest taka, że podejrzewam, że każdy, kto zdecydował się na zakup The Last of Us Part 2, nie liczy tak bardzo na gameplay, jak na historię, która została tam opowiedziana. Jedynka według mnie była grą w jakiś sposób kamieniem milowym dla gier, ponieważ pokazywała, że za pomocą gier można opowiedzieć piękną, kameralną historię, która odbywa się w świecie owładniętym zarazą, w której nie chodzi tylko i wyłącznie właśnie o zabijanie, ale między innymi właśnie o tą relację dwójki postaci, które są zagubione w tym ogromnym świecie, owładniętym zarazą i one się nawzajem odnajdują i potrafią ze sobą współistnieć i ta chemia, która się pomiędzy nimi wytworzyła w ciągu tej jedynki, czyli tej całej wędrówki, gdzie dostawaliśmy Ellie, która była bardzo nieufna, i Joela, który przeżył tragedię i próbował przerzucić swoje emocje na Ellie, była niesamowita. I jak mało kiedy w przypadku The Last of Us jedynki zapamiętałam te drobne szczegóły właśnie mimiki, tej zachowania, te krótkie rozmowy pomiędzy bohaterami, które właśnie budowały tą relację i tą końcówkę, która była niesamowicie mocna, chociaż tak naprawdę była Bardzo krótka i w sumie nie dopowiadała nam wszystkiego. Tak więc punkt wyjścia, z jakiego wyszli twórcy, mieli bardzo trudny, ponieważ te oczekiwania były ogromne. Pytanie, czy te oczekiwania zostały spełnione. W moim osobistym odczuciu niestety nie do końca. Ograłam tą grę jeden, drugi raz i muszę przyznać, że chociaż końcówka według mnie była oczywiście bardzo mocna i tutaj nie zgodzę się z bardzo wieloma opiniami, że była zła i nie zamierzam zmuszać, załóżmy, Naughty Dogów do przepisywania całej historii, bo była to mocna historia i to była bardzo też mądra historia, tylko według mnie problem leżał w zupełnie czymś innym. Osobiście winą obarczyłabym za duże moralizatorstwo. Grając po prostu w The Last of Us 2, czułam się trochę jak na takiej lekcji, na której, wiecie, ktoś, kto próbuje wam wytłumaczyć jego punkt widzenia, tak naprawdę nie uznaje w ogóle waszego punktu widzenia i wy musicie grzecznie wysiedzieć 45 minut na tej lekcji, aby wysłuchać tego morału, chociaż wiecie, jaki ten morał będzie, bo po prostu znacie ten finał, kojarzycie, o co chodzi, ale jednak musicie wysiedzieć na tyłku te 25 godzin gry, aby dotrzeć do tego morału i powiedzieć, no tak, no tak, to faktycznie to jest mądre. Dodatkowo choćby nawet problemem dla mnie był też fakt, że na przykład tak jak w edycji kolekcjonerskiej, której dopiero co wrzuciłam na kanał, była choćby nawet karteczka, która niemal łopatologicznie tłumaczyła nam, jaki jest morał z tej gry, co mamy wynieść z tej gry. Ale według mnie tak się nie powinno robić, że od razu z automatu twórcy zakładają, że jesteśmy aż tak głupi i tak niedouczeni, że po prostu nie zauważymy, o co im chodziło w całej tej opowieści, więc postanawiają nam niemal na każdym kroku wciskać ten morał prosto do gardła i wiecie, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej podkreślać, co my wam chcemy powiedzieć. To był dla mnie po prostu taki właśnie duży, duży ból, którego nie byłam w stanie pokonać, bo zamiast cieszyć się grą, siedziałam i po prostu mówiłam niemal do ekranu, tak, rozumiem, co chcecie mi powiedzieć, możecie już skończyć. Tak samo dostaliśmy dwie grywalne bohaterki. Jest tam druga bohaterka Abby, która, no cóż, mnie jakoś specjalnie nie przypadła do gustu, jeżeli chodzi o wygląd, ale rozumiem, okej, taką drogę wybrali twórcy, tak została ona zaprojektowana, ale problem z jej postacią według mnie polegał na tym, że twórcy zamiast skupiać się na opowiedzeniu nam historii Abby, której po prostu mieliśmy współczuć, ponieważ o to chodziło w całej tej drugiej części, która rehabilitowała nam tą bohaterkę w jakiś sposób z powodu jej czynów, to mieliśmy po prostu tak jakby nakaz współczuć jej i mieliśmy odczuwać to współczucie przez cały ten czas, który spędzaliśmy z nią w trakcie gry, około 10 godzin, a jej czyny miały nam pokazywać, że ona właśnie przechodzi niby przemianę i mamy jej współczuć i ten jeden Jedyny akt, którego ona się podejmuje podczas tych 10 godzin, mają nam zrehabilitować w naszych oczach. Osobiście w moich oczach nie zrehabilitował absolutnie nic. Ponieważ wyglądało to dla mnie trochę tak, jakbyśmy dostali po prostu więźnia, który popełnił bardzo dużo brutalnych przestępstw i później dostał 10 godzin prac przy kopaniu rowów i w ten sposób mamy wybaczyć mu wszystkie jego poprzednie przestępstwa. To był mój główny problem, bo gdyby odwrócono mi tą historię i pokazano mi na przykład Abby jako postać, która też przeżyła tragedię i to, że Joel, powiedzmy, dopuścił się tego, czego się dopuścił, jest także powodem dla tragedii innej postaci i jej osobistych właśnie przemian i tego, jak to wpłynęło na nią, na jej całe życie i później na tą cały czas, który ona spędziła od momentu po prostu tego wydarzenia do momentu tego, jak Abby faktycznie po raz kolejny spotyka Joela, to może byłoby mi trochę jej żal, ale mi nie było. Prawda jest taka, że jak tylko dostałam Abby do kierowania jako postać, no to przyznaję się, rzuciłam ją z mostu po prostu, bo nie miałam za bardzo ochoty jej prowadzić. Natomiast po upływie 10 godzin z nią podczas gameplayu wcale moje zdanie za bardzo na jej temat się nie zmieniło. Po prostu dla mnie ten jeden czyn nie zrehabilitował mi jej w moich oczach, nie zamienił po prostu mojego spojrzenia na jej postać. Nie odczułam tej samej emocji, którą zawsze czułam grając w The Last of Us 1. Nie czułam tego wybaczenia i tej, powiedzmy, zrozumienia dla działań Abby, tak samo jak rozumiałam działania Joela. I dlatego też myślę, że The Last of Us Part II oczywiście będzie ogromnym sukcesem. Już jest ogromnym sukcesem, świetnie się sprzeda. Ta gra na pewno będzie przez długi czas omawiana. Ale myślę, że w perspektywie czasu okaże się, że The Last of Us Part II stanie jednak za The Last of Us 1, jeżeli chodzi o siłę przekazu, o po prostu wpływ na gry komputerowe, ale nie miała tej samej siły dla mnie, co historia w jedynce. Historia w jedynce opowiadała coś, co mogłoby się przydarzyć każdemu z nas, to coś, co mógłby przeżyć każdy, kto stanąłby po prostu w takim świecie, w takiej sytuacji. Natomiast dwójka opowiedziała nam historię bardzo dużej ilości osób tak naprawdę, chociaż teoretycznie dwójki, ale było tam właśnie troszeczkę według mnie za dużo różnych takich wątków pobocznych, które miały nawiązywać i opowiadać właśnie nam jakieś historie, jakieś problemy, ale tych problemów było tak dużo, że według mnie rozmyła się cała siła pierwotna tej historii, ta trzonowa historia, która miała być opowiedziana. Ale żeby nie było, że to ja za dużo moralizuję, to powiem Wam tak. W The Last of Us 2 warto zagrać. Zdecydowanie jest to gra w jakiś sposób wybitna, ponieważ wyciska z PS4 niemal wszystkie poty.
Pokazuje, że wciąż można tworzyć gry, które też są ważne, które poruszają fajne, dobre, mocne tematy. Czy osobiście dałabym te wszystkie dziesiątki, które sypią się niemal na lewo i prawo? Pewnie nie, ponieważ według mnie to moralizatorstwo właśnie w pewnych momentach gry trochę przygniotło tą grę i rozmyło siłę przekazu, który mógł być bardzo mocny, gdyby tylko troszeczkę się ograniczyć i nie pchać tego aż tyle w jedną grę. Natomiast ja jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Napiszcie mi, czy to wam się podobało, czy graliście w The Last of Us 2, czy ta gra wam się podobała, czy zaplanujecie zagrać, czy czekacie w ogóle właśnie na PS5, żeby zagrać tę grę, bo jestem pewna, że ona się oczywiście ukaże na PS5, żeby, wiecie, lepsze jeszcze jakość grafiki wykręcić. Tak więc czekam na wasze opinie i komentarze pod tym filmikiem. Tymczasem ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, zasubujcie kanał, udostępniajcie wideo i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!